Pomiędzy niebami. Taki jest tytuł wystawy Iwony Szoki, zorganizowanej w siedzibie Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej teraz, wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pomiędzy niebami, a więc gdzie? A więc na ścieżkach naszego życia. A więc na ścieżkach życia i tworzenia Iwony Szoki. Zawsze otwartej na wszystkich, którzy potrzebują oddechu, którzy potrzebują wytchnienia, pokrzepienia, którzy potrzebują spojrzenia w niebo i uwierzenia, że jest ono również w nas. Kiedy Iwona poprosiła mnie, bym spojrzał na jej obrazy i spojrzenie to utrwalił w kilku zdaniach, napisałem króciutki tekst zatytułowany Pokój z widokiem na błękit. Tam, gdzie ciało i bezcielesność, w horyzoncie brzegowych linii nieb rozległych, tkliwych muśnięć wody i gaszącego pragnienie powietrza. Na krawędzi widzenia, w przezroczystości ścieżek wiodących za widnokres, w dotyku bezszelestnym, życiodajnym z ubywania, zobaczyć to, co pod powiekami zasypia, w sercu się budzi, usłyszeć, co w bezsłowiach ukryte, co drżeniem jest i pragnieniem, przestrzenią wypatrywanych spotkań, rozkwitających w tęsknotach milczeń dalekich, co płomieniem jest i oddechem. Żyłki światła, linie bez początku i końca, niewidoczne, a przecież obecne, pomiędzy źdźbłami traw albo w strumieniach płynące. Słów mniej, coraz mniej. Tak by i cisza stała się słowem, tym, które nie jest ani pierwsze, ani ostatnie. Zawsze jednak nieuchwytne, choć coraz bliższe, usłyszane, w ustach niesione, w dłoniach bezpieczne.
A skoro już tak wiele powiedziano, czas już, by poczuć, by patrząc widzieć, a śniąc zmęczenie otulać ożywczym świtem. Ku dźwiękom w czystości niedościgłym nachylić serce i ku sadom słońcem nabrzmiałym, rozkwitającym. Przyjąć wszystkie osierocone pragnienia i nakarmić błękitem bezbrzeżnym. Przyjąć wszystkie osierocone pragnienia i napełnić błękitem bezbrzeżnym. Patrząc na obrazy Iwony, jestem pewien, że właśnie tego pragnie.